Siemanko, jesteście na kanale Rennsport.pl, z tej strony Łukasz, a w dzisiejszym odcinku podsumuję zeszły rok pod względem motorsportu. Początek roku rozpoczyna od kupienia fotela kubełkowego, rollbara, pasów szelkowych oraz kierownicy sportowej razem z quick release'em. Potem przyszedł już czas na skupienie i odebranie auta. Jednak auto to nie był jakby oczywisty wybór dla mnie na początku, bo początkowo chciałem kupić BMW E36 IS-a po pucharze BMW IS Cup rozgrywającym się na WSMP. Niestety okazało się, że BMW są rzadko dostępne, a jak są dostępne, to mają bardzo wysoką cenę, a jak mi nie zależało na startowaniu w pucharze IS Cupu, no niestety nie było warto dopłacać do E36, więc potem zacząłem rozglądać się za E46. Niestety w E46 jest podobnie jak w E36 i kupienie dobrej bazy graniczy praktycznie z cudem. To jedna kwestia, a druga kwestia to masa tego samochodu. Ponieważ samochody są o wiele cięższe niż na przykład MX-5, a mi zależało na masie około 1000 kg, plus minus tam 50-100 kg, bo wydaje mi się, że wtedy jesteśmy w stanie zachować idealny stosunek masy do kosztów zużywania opon i klocków hamulcowych, bo jak wiemy, im większa masa, tym więcej masy do zahamowania. Więc moje poszukiwania poszły już finalnie do Mazdy MX-5, to akurat za sprawą Karola Himbera z Miaty Challenge. Jak się mocniej wgłębi w temat budowy wyścigówek, okazuje się, że wszystkie modyfikacje potrzebne do ścigania się w każdym aucie kosztują mniej więcej tyle samo. Mowa tu o rzeczach takich jak zawieszenie, klatka, wyposażenie bezpieczeństwa, modyfikacja chłodzenia czy też silnika. Różnice są na tyle małe, że doszedłem do wniosku, że nie ma sensu szukania drugiej generacji i posiadania trochę starszego auta, a najlepiej wybrać auto jak najnowsze, w jak najlepszym stanie, na jakie aktualnie nas stać i na jego bazie budować wyścigówkę. Dzięki temu unikniemy problemów z dostępnością części, problemów z blacharką i zmęczeniem materiału pod względem sztywności karoserii. Po takich analizach doszedłem do wniosku, że najlepszym wyborem będzie jak najlepsza baza Mazdy MX-5 trzeciej generacji, czyli NC z silnikiem dwulitrowym i zauważyłem, że najlepiej wybrać wersję z miękkim dachem. Niestety w tym momencie jeszcze nie wiedziałem, że dokupienie hardtopa do NCK graniczy praktycznie z cudem, a jego ceny kosztują około 5 do 7 tysięcy złotych za dach sztywny.
Co jest dosyć wysoką sumą jak za hardtop, szczególnie że do NBK i NA te dachy kosztują po 2 do 3 tysięcy złotych maksymalnie. Wybór finalnie padł na czarną Mazdę MX-5 z miękkim dachem, fabrycznie zainstalowaną szperą oraz krótkim przełożeniem, skrzynię pięciobiegową, silnik 2.0 oraz dodanym zawieszeniem Bilstein B6 oraz Eibach ProKit jako sprężyny obniżające. Pierwsze testy Mazdy w warunkach torowych wykonano na torze Poznań podczas deszczowego dnia na starych, około 10-letnich semislickach Toyo R1R. Były to opony 16-calowe. Modyfikacje, jakie wtedy zrobiłem samemu, to były tylko kwestie bezpieczeństwa, czyli rollbar, pasy szelkowe, do tego fotel kubełkowy i kierownica sportowa, ponieważ standardowa pozycja kierownicy w Maździe jest dosyć krótka. Jak siadamy na dosyć mocno wyprostowanych nogach, to niestety ta kierownica jest za daleko, więc takie elementy dodane były koniecznością według mnie do komfortowego podróżowania na torze. No i też dla kwestii po prostu bezpieczeństwa, bo rollbar od Cybula jest zdecydowanie bezpieczniejszy niż fabryczny rollbar, ale niestety nie jest tak bezpieczny jak pełna rozbudowana klatka. Podczas tego testowego dnia, w sumie można tak powiedzieć, zrobiłem dwie sesje po 20 minut i najlepsze okrążenie miałem w okolicach 2 minut 23. W sumie nie mam pojęcia, czy to jest dobry czas, czy zły. Jest to taki czas referencyjny, pierwsze spotkanie tego auta i poczucie jego, jak on jeździ po prostu na torze, więc były to takie testy. Kilka dni po track dayu pojechałem do Pruszkowa na takie konkretne już modyfikacje Mazdy. Dodałem 16-rzędową chłodnicę oleju, żeby poprawić chłodzenie. Dodatkowo poprawił Michał zawieszenie przednie, żeby można było ustawić większe pochylenie kół. Był przeprowadzony także serwis silnika, zainstalowany został kolektor wydechowy od Weldman Motorsport oraz ostre wałki od Catcamsa. Zwrotnicę przygotowano także pod chłodzenie hamulców z Corvetty. Dodatkowo wykonano strojenie i wgrano EQTK, dzięki któremu mam też flat shifty, autoblipy, procedurę startu. No i finalnie udało się uzyskać moc 194 koni, co wydaje mi się, że przy tym silniku bez jego otwierania i dodatkowo znania jakby całej jego historii, takiego gruntownego serwisu, jest bardzo dobrym wynikiem, szczególnie, że ten silnik przez cały rok upalania nie brał od wymiany do wymiany żadnego oleju. Po odebraniu auta z Pruszkowa ponownie udałem się na tor Poznań, tym razem już na całą sesję track dayową, która wynosiła 2 godziny jazdy bez przerwy. Bez przerwy, ponieważ W obecnych restrykcjach mieliśmy możliwość przejechania jednej sesji od Open Tracku tak zwanego od 10 do 12, czyli mieliśmy 2 godziny na wyszalenie się tak zwane. No i w tym czasie udało mi się zrobić 41 okrążeń i najlepsze okrążenie, jakie miałem zarejestrowane, wynosiło minutę 58, co na ówczesny czas wydaje mi się, że było bardzo dobrym wynikiem, szczególnie, że to był mój drugi raz z tym samochodem na torze. No i widać, że gdzieś tam te umiejętności z symulatora, który akurat stoi za mną, też się przekładają po prostu na prawdziwe auto. W międzyczasie treningowo też zawitałem na Nitro Open w Międzychodzie oraz na trening na lotnisku w Pile podczas imprezy Rally Sprint Challenge. Nadszedł czas na sprawdzenie swoich umiejętności wyrobionych w sim racingu oraz na tych kilku eventach torowych podczas debiutu na moich pierwszych zawodach motorsportowych na Miacie Challenge na Motoparku Ułężu. Pech chciał niestety, że przed wyjazdem na Ułęż awarii uległ czujnik ABS-u. Po wielkich problemach z dostępnością tego czujnika oraz ciągłym przestawieniem dostawy udało mi się finalnie odebrać w dzień wyjazdu czujnik ABS-u. Nie wiedziałem też, czy sam czujnik rozwiąże problem, więc na ślepo tak naprawdę pojechałem na Ułęż. Tam się przespałem i rano wstałem wcześniej, żeby naprawić ten czujnik. Jakieś 2 godziny przed pierwszą sesją wymieniłem czujnik, przetestowałem samochód i okazało się, że na szczęście uległ tylko czujnik, a nic więcej, więc już mogłem dalej rywalizować i mieć pustą głowę. Na Ułężu w klasie Spec 2 wykręciłem 8. miejsce zaraz za Marcinem Radeckim z kanału Radio Flatout oraz Motolab. Mocno mnie to ucieszyło, ponieważ bez większego doświadczenia motorsportowego udało mi się być konkurencyjnym oraz szybko odnaleźć się w sytuacji poznania nowego toru. Więc myślę, że godziny, jak nie setki godzin spędzonych na symulatorze nie poszły na marne. Dobijamy do połowy roku. W czerwcu udało mi się zakupić hardtop do Mazdy, dzięki czemu zyskałem trochę przestrzeni nad głową, a teraz Mazda może zostać profesjonalnie zaklatkowana, ponieważ nie da się zrobić klatki bezpieczeństwa, która by spełniała swoje założenia z wykorzystaniem miękkiego dachu składanego. Pierwszy raz komercyjnie wypożyczam Mazdę na drugą nogę podczas pucharu toru Krzywa. Tym razem nająłem ją dla Adama, który wykręcił trzecie miejsce w klasie do 2,5 litra, a ja sam skończyłem na piątym miejscu. Przyszedł czas na trzecią rundę Miaty Challenge na Jastrzębiu. Było wtedy tak gorąco, że pierwszy raz jechałem z otwartym dachem po torze, ponieważ temperatura była tak wysoka, że w środku nie dało się wytrzymać, nawet podczas postoju, a podczas jazdy całość jeszcze się bardziej nagrzewała i jechanie w 100% skoncentrowanym na torze było praktycznie niemożliwe. Tutaj ponownie, jak na poprzedniej rundzie, ciągle mocno rywalizowałem z Marcinem Radeckim. Razem był przede mną, innym razem mi się udało go wyprzedzić. Koniec końców w klasie Spec 2 udało mi się wygrać pojedynek z Marcinem, wyprzedzając go i finalnie kończąc na 7. lokacie.
Podczas tej rundy także brałem udział w testach Opon Extreme, które mają osobną klasyfikację i udało mi się uzyskać trzecią lokatę, dzięki czemu udało mi się zdobyć pierwszy swój puchar w Miacie Challenge. Czwarta runda Miaty Challenge na torze Silesia Ring była dla mnie ostatnią rundą Miaty Challenge w tym sezonie. Warunki, jakie panowały podczas tej rundy, były mieszane. Raz było sucho, za chwilę było znowu mokro, dzięki czemu mieliśmy okazję do zrobienia i dobrych czasów, i do świetnej zabawy w kontrolowanym poślizgu. Podczas tej rundy także miałem mocną rywalizację z Marcinem Radeckim, którą ponownie udało mi się wygrać. Finalnie zakończyłem w klasie Spec 2 na piątym miejscu, czyli to była moja najwyższa lokata w Miacie Challenge w Spec 2 klasie, jednak jeszcze trochę daleko od podium. Z sierpnia przechodzimy do października na tor Poznań podczas eventu Sakura Kazoku, podczas którego udało mi się poprawić moją życiówkę i wykręcając czas minuta 57, który był o około 1,5 sekundy szybszy od mojego poprzedniego best lapa na torze Poznań. Z tego wyniku jestem naprawdę bardzo zadowolony, ponieważ na Sakurę Kazoku jechałem typowo treningowo. Wiedziałem już od początku, że będzie wlatywało nowe zawieszenie, będzie wlatywała też klatka, dlatego też nie przygotowywałem auta pod względem geometrii do jazdy na torze, tylko po prostu, żeby spędzić miło czas, bo też do końca, do ostatniej chwili praktycznie nie wiedziałem, czy będę mógł wystartować. No ale finalnie udało się też poprawić ten mój rekord toru, co mnie bardzo ucieszyło. Po Sakurze przyszedł czas na Youngtimer Party. Odkurzyłem swojego klasyka, od którego zaczęła się moja przygoda z prawdziwym motorsportem i udało mi się w klasie do 2 litrów aut klasycznych wykręcić pierwsze miejsce. W listopadzie ponownie odwiedziłem obiekt Nitro Club w Międzychodzie, tym razem podczas treningu driftu. Zaobserwowałem, że brakuje mi umiejętności kontrolowania poślizgu podczas jechania Mazdą, dlatego zdecydowałem się na ten trening, żeby potrenować w jak najbardziej kontrolowanych warunkach. W listopadzie i grudniu pojechałem dwie rundy Super S-u na torze Poznań. Podobnie jak Sakurę potraktowałem te eventy typowo treningowo. Zapakowałem drogowe zimówki i wyruszyłem na tor, żeby doskonalić swoje umiejętności bez presji na wyniki. Tak wygląda mój poprzedni rok pod względem motorsportu. Co do planów na ten rok, to poczekam, aż Mazda wróci z klatkowania i wtedy nagram kolejny filmik. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.